Cześć, witajcie, z tej strony Dante i będziemy latać sobie w kosmosie i zaprzyjaźnimy się w końcu z tamtymi ludźmi. Stworami. Potworami. Z tamtymi istotami myślącymi. <laughs> No. Tu nam się wszystko ładuje. Dobra. Wow. Coś mi się spsuło chyba. No. Spsuła mi się jakoś ta gra. No, mniejsza. Okej, wróć na planetę Atena 13. Benu 6. Układu Benu 6. Gdzie on kurwa jest? To tu? Nie, to tu? Na planetę Atena 13 w układzie Benu 6. Benu 6. Cholera, zgubiłem się. Psyche. To tam? Nie. Ej, o chuj chodzi. Atena 13 w układzie Benu 6. Dobra, powiem, polecę tu. Ojej, trzeba się wrócić. To się wrócę. Swoją planetę. Ej, cholera, naprawdę nie wiem, zgubiłem się teraz seryjnie. Miło was widzieć, za darmo. Jakiś handel. Okej, kup element. Do widzenia. No, o, i się naprawiło. Mega fajnie. Bo od razu więcej gwiazd widać. Okej. Też nie tu. To jest Demeter. Wróć na planetę Atena 13. Tu! No. Teraz lepiej.
Cholera. Jej, Meno, śpiewaj, śpiewać, ale coś nie mówią tylko. O chuj, co ja kliknąłem. Handel. 111 tysięcy, fajnie. Sprzedaj. Dziana. Ej, słuchaj ta. A skoro tak, to chcę założyć... Nie. Zawiązać sojusz. Kosmo kumplu. No tak. Zajebiście. Możemy wracać do siebie na planetę. Okej, cieszę się niezmiernie, że mamy już tyle rzeczy. <clears throat> Nawet nie wiem co. Ale po prostu chcę wrócić na swoją planetę. Powiedzieć im, że jesteśmy zajebiści w kosmosie. Jo. Załaduj od razu. Misję. Chcę badać wszechświat. Chcę poszukiwać. Blach, blach, blach. Do widzenia. Dobra, to polecimy tu, bo jeszcze nie wiemy, kto tutaj mieszka. Ala, dzień dobry. Ala, dzień dobry. Tarantino. No, znowu ci od spoda, nie lubię tej gości. Jakaś misja? Okej. Do widzenia. Likwiduj zarażonych mieszkańców planety Bauthius 9. O chuj, gdzie to jest? Halo, dzień dobry. Nie przeczytałem, co dostaliśmy. Ale chyba podróżnika. Aha, Komodora. Komodo od razu. Okej, to jest... Nie ta planeta. Nie, ta planeta. Jezu, to jak mi się laguje wszystko dzisiaj. Jest jakieś niepojęte. Okej. Także tak, musimy lecieć nad ich chyba miasta. I tam szukać zarażonych, tak, ludzi. Jezu, Jezu. Daj. Ja tam nie chcę was niszczyć, nie? Ale wiecie. Rozkaz to rozkaz. Ale dzień dobry. Daj. Teraz polecimy nad to miasto. Okej. Tu widzę jednego zarażonego. Bang. Okej, teraz polecimy tutaj. Ło! 99 na godzinę. O kurwa. Ja pierdolę. O chuj tu chodzi. Muszę mieć tą planetę. Albo nie będzie pewnie drogo kosztować.
Jest jeden. Wow, wow, wow. Gin teraz piąty. Chodź tu. Rozjebię ci twarz. O kant twojej dupy. Daj. Okej. Zwijamy się stąd, bo oni myślą, że chcę ich zabijać. Ja nie chcę ich zabijać. Wolę mieć z tymi typami jak najlepsze stosunki. Nie mam z wami żadnej wojny, baranie. Ta planeta, ta planeta jak najbardziej. Może mnie od razu polubią? Nie, raczej nie polubią. Tak, 30 tysięcy, chwalcie Boże i Panie. Handel. Nie mam nic do sprzedania, do widzenia. To tak, do widzenia. Pomogłem im, powiedzmy, jako tako. Śmako, jowako. Tu jest nasza planeta. Jest tu coś wydobywają. Chyba nic nie wydobywają, bo... O! No, ja nic nie mówiłem oczywiście. Co to odwiedzono? O, przyda się. Okej. Kolejny. Jeden, niedużo. O, 6 niebieskiej. Panie. Mamy pierwszy sojusz, także tutaj zadanie Explory Galaktyka, przechwalenie. A, okej, artefakty. Także polecimy sobie od tu do nich. Słyszałem, że są mili. No, są mili. Tak, tak, bla, bla, bla. No, akurat zaraz się zbliżę, tylko pogadam. Wita cię Wielka Rada raz z Imperium Kolcarz. No, powiem ci, te kolce są spoko. Bla, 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 przybywam w pokoju, zaszczyt, jakiś handel. 6000. Myślę, że się nie opłaca na razie. Czekaj, misję, bla, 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 do widzenia. Zdobądź roślinę gatunku należącą do gatunku Truchuk z planety Ferionia 7. Wow, wow, wow. Tak, halo, dzień dobry. Bla, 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 bla. Co to jest? Artefakt. Tak. Tak. Gdybym jeszcze miał kurwa miejsce, sprzedam tę jedną czerwoną. Okej. A i zapomniałem wam powiedzieć. To będzie oczywiście ostatni odcinek tej serii, bo nie chce mi się grać na tym poziomie. Jest zbyt proste, także... Tak, wiem, przepraszam. To są moje surowce, baranie. Handel. Sprzedam to wam to od razu, co nie? Powinien Planet będzie tanio. Nieważne. I zaczniemy tą serię od nowa.
Od nowa. Na najtrudniejszym poziomie. I będziemy się bawić przez cały czas. Co za kółko? Aha, bo tu mam lecieć. Na planetę Fiferonia 7, czyli tu. Na roślinę należącą do czegoś tam. Ale damn, nie mam miejsca. Kasuję to, okej. Chcesz to? Chcesz to duże czy to małe? Wezmę to małe jedno. Tak, to małe chcesz. Zajebiście. To spadamy stąd! Podoba mi się ta planeta. T1. Żółta. Zielona. Zielona przyprawa jest tutaj bardzo droga. W sumie każda przyprawa jest bardzo droga, jak wiadomo, jak się wie, gdzie sprzedawać oczywiście, nie? No. Tak. 15 tysięcy, zajebiście, kurwa, panowie. Nie sprzedam wam tego, na razie. Cześć, pompa. Lecimy tak, tu, jakoś tu, jakoś do siebie, w pizdu. Cześć. Witam was ponownie. Cześć. Pójdę, misję. Chcę badać wszechświat. Chcę malować planety. Będzie zabawa, zgadzam się. Ło! Sprzedaj. Dobra, sprzedaj element. Niepotrzebne mi to. Co my tu możemy kupić? Strasznie drogo, ale... No za dostęp do wszystkiego musi być drogo, prawda? Ale na razie tego nie chcemy. Napęd międzygwiezdny 2, ok. Wszystko naraz mi od razu dajcie, ok? Polecimy tu, nie wiem po co, bo chcą. Pomaluję tą planetę. Co wy na to? Halo, dzień dobry. Sprzedam tą jedną na chwilę, to miejsce mi zajmuje. 150 tysięcy. Ile było u mnie? Było 200. Ale kupię od razu. Przyda się. Będziemy latać dalej. Czekaj, co mam tak? Wróć na dowolną planetę, aby użyć narzędzi. Fioletowy barwnik. Fioletowy barwnik. Ta planeta będzie fioletowa. Ta fioleta będzie planetowa. Da, teraz błękitne, żeby użyć morza. Błękitne będą morza, kiedy ja powiem, że tak. I oczywiście wasza atmosfera będzie czerwona. Czerwona.
Z nim mam przymierze. Nie, nie mam przymierza. To miło, że widzicie dyplomacja. Chcę, żebyście zaatakowali w życiu, że wtedy... Okej, dziękuję. Handel, nie chcecie tego. Na razie, cześć. Malowanie zakończone, wróć na planetę macierzystą. Jak najbardziej. Zdobyłem od tych popaprańców jeden statek. <laughs> Dziękuję. Zanim pójdę, świetna robota. Doładuj się. Lubimy się doładowywać. <laughs> Takie tam sucharki dzisiaj lecą. Nie wiem, co to ma oznaczać. Dobra, co chcę? Chcę rozwijać się. Chcę sprzedawać innym rasom artefakty. Kurwa. Innym rasom. Jak mam to zrobić? Dobra, mogę to zrobić. Pa, bye. Aby sprzedawać przedmioty, otwórz ekran negocjacji handlowych na komunikacji. Najpierw to ten artefakt trzeba znaleźć, pacnowie i pacnie. Co jest nieme, żeby nie było. O, tu jest coś, pewnie założę się, że to nie będzie żaden artefakt, tylko The Pirates! Och nie, to pułapka. Skąd ja to kurwa mogłem wiedzieć? Gin, barasie. Bang, bang. Już to tyle. Wow. Ile to jest kurwa gejzerów? Ile tu jest kurwa gejzerów? Ale żeby kurwa T0, no dammit! Dammit, woman! Dammit! Ah. Odkryłeś jałową planetę, tak? Tak. Pewnie ma zielony ogonek. Przydałoby się ocieplić tą planetę, bo sam lód tu jest. Ale mniejsza. Darujemy ją sobie. Znajdziemy ładniejszą. Ha, ha, ha. To tak. Tak, tak, tak. No. Okej. Lecimy dalej, poszukamy sobie jakichś planet ładnych. Zostałem w pierdol. Tu jest coś ciekawego. Obniż teren, nie lubię tego. Nie będę tego nigdy używał, niepotrzebne mi to. Tutaj też pewnie będą piraci. No a jak? Bye bye. Ha. Czerwona wyprawa. Spadamy z tej planety. Ciężko znaleźć tu jakiekolwiek artefakty, nie? Tu widzę jakąś ładną zieloną gwiazdę chyba. Nie, jest żółta. Jedna planeta. Nie warto.
Co my tu możemy jeszcze ciekawego mieć? Tam są jacyś ludzie. Czerwone gwiazdy. Nie, na razie nie lecimy, nie oddalamy się tak daleko. Polećmy tu. Tu polećmy. Bo to nas było na Pandorze 6. Tam już widzę, że pewnie piraci mnie chcą zaatakować. Zniszczę ich marzenia. Bo lubię. O! Jeszcze zdziwiłem, że to artefakt leży. Co to jest? Klejnoty siły. Okej. No, to teraz pójdziemy im ją sprzedać i co to? Co to kurwa jest? Co to kurwa? Że to niby dominuje na tej planecie? Seriously? Leć tu kurwa do brązowych. O co tu kurwa chodzi? O chuj tu chodzi? Ty. Że to nie jest niby kurwa w fazie plemienia. Że to nie ma rąk ani nóg, to się czołga. To się kurwa czołga. Nie no, jest mi żal. Spadamy stąd, w ogóle o co chuj tu chodzi. T2. Za długo by ją dominować. Co ja miałem? A tak, polecimy tu. I zagadamy do nich. Halo, dzień dobry. Dzięki za wysłuchanie. Handel. Masz. Sprzedaj element. Okej, dziana. Wracamy na naszą macierzystą planetę, żeby się pochwalić, że jesteśmy najlepsi w kosmosie. No w sumie jeszcze nie, ale niedługo będziemy. Oby. Okej, zanim odlecę. Napraw, napraw. Nic nie chcecie. Okej, misja jakieś. Chcę nawiązać wojna, wojna, na razie nie. Nie chcę żadnej wojny. Póki co. Coś mi migało. No coś chcą. W podróży jedno jest bla, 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 w porządku, dam radę. Tak, to chyba pora na lunch. Na razie, cześć. Potrzebuję skolonizować jedną planetę, także polecę tu. Ich od spoda, nie lubię spoda, jest drażniący. Chuj so much.
Pozdrowionka, jakiś handel, nic nie chcecie. Okej, także ja od was kupię kolonizatron za 90 tysięcy, przyzwoicie. Kupię napęd międzygwiezdny. I nic więcej nie potrzebuję, także do widzenia. I skolonizujemy jakąś planetę. Macie jakieś pomysły? Szukamy chyba jakiejś planety z zieloną przyprawą. Żółta. Co tu mamy? Żółtą. Czerwona. Co to jest? Żółta, ale czerwony to nie warto. Tryndamejach. O! Fioletowa. Ale jakaś mała. Nie chcę. Co tu mamy? Jest zielona, ale na czerwonym tle. Kurde. Fortuna 11. Uuu, słabo, słabo. Co to mamy? Może jakiś artefakt? Czy dadzą się hajsy? Nie powiem, że nie. Oczywiście zostaliśmy zaatakowani. Jak żeby inaczej. Halo, dzień dobry, na razie do widzenia. Na razie cześć pompa. Jebać PW so much. O, coś spadło. Zbieraj. Zbieraj hajsy. The more money you have, the better you are. Alright, fuckers. <laughs> Surprise, motherfucker. Some pies, motherfucker. You there, motherfucker. T0, T0 w pizdu. Kurwicie można. Nie? Temat. Polecimy tu. Zobaczmy, co my tu mamy. Jest niby... O, T1 to w sumie nie tak najgorzej zaraz. Tu jest Herakles 8. Zobaczmy. Kybele 5 i Herakles 8. Kybele 5, Herakles 8. Niby są takie same wielkości, więc zakolonizujemy tą maciupką planetę. Skolonizujemy ją jako tako. Zobaczmy gdzie. Walnimy ją gdzieś tu. Bang! Są tu. Jest tu mała roślina. Mamy w sumie w ładowni średnią roślinę. To zaraz ją wypuścimy. Ok, możemy wypuścić. Średnia roślina, duża roślina. Bang. Teraz możemy tu zwierzątka postawić. Raz. Ok, jedno zwierzątko, drugie zwierzątko.
Okej. I mięsożerca, żeby ich wszystkich pożarł. Ha, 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 ha. Jest to... Kurwa. No, nie mówcie mi, że umarł. Kurwa. Leżeć. Skurwiozu. Wrogie statki kosmiczne dokonują pirackiego napadu na planetę Ricola 16. Damn you! Damn you! Dobra, ale mamy kolejną kolonię, na którą trzeba będzie tylko dbać. A na razie musimy się pozbyć piratów z planety. Boch. Przepraszam. Ja. Przepraszam. No mocno przepraszam. Tu mi chcą zapierdolić żarcie. Kurwa, jak ja im wypierdolę z tasaka. Ty, gnoju. Gin. Ja ci kurwa dorwę. Matkę ci rozjebię. Zobaczysz. Nie ma uciekania. Nie ma takiego picia, kurwa. Gin, szmatławcu. Ty piracie, ty gin, pedale. Tu już jest drugi, też mi chce zajebać żarcie. Gin, frajerzyno. Gin. Nie trafia tego. No gin, błagam cię. Nie chcę się za tobą ganiać cały dzień. Okej, tam jest trzeci, jemu też wyjebiemy. Z tasaka. Jak Doktor Mundo. No już ucieka, już ucieka, już się boi. No gin, gin. Aaaa! Nienawidzę. Statku mój, zniszcz go. Gin, tak jest. Halo, dzień dobry, do usług, nie ma za co, jak najbardziej, a ja kapitanie. Co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Dziana. Co chcę? A, no tak. Jeszcze jedna misja. Jakaś misja. Wojna, to na razie nic. Cześć. Pompa. Na pewno to coś wypadło. Dalej. Czekaj tu. Co to jest? Jakiś statek. Dziwne. Pełno tu statków leży, nie wiadomo skąd. Chodź. Ale fail. Tu w krzaczkach. O, jest. Spory liony moje, chodź, ale. A chuj mnie ten krzak. O! Wow! Wielkie. Mniejsza.
Chyba nic tu więcej. O nie, jest coś jeszcze. Zaraz to złapiemy. Gdzie to jest? Tu jesteś. Come on, come on, come on. 9000. Chyba coś jeszcze. Zobaczmy, przelećmy się po planecie. Chyba nic więcej tutaj nie znajdziemy. Dobra, wylatujemy stąd. Na razie żadnych misji nie mamy. Zbieramy przyprawę, żeby ją później sprzedać. Dobra. Gdzie my jesteśmy? O, wow, w sumie niedaleko centrum. Trochę niefajnie. A, tutaj nic nie ma, co jest tu? Halo, dzień dobry. Mogę zrobić dla was misję? Na tej planecie chyba robiłem. Zobaczmy. Dziękuję za wysłuchanie jakiejś misji. Coś trzeba zrobić? O, też mogę zrobić. Halo, do widzenia. W systemie Nate 5. Gdzie jesteś, Nate 5? Tutaj. Tu. Nie widzę tylko, jak się nazywa zadanie. Ekstermino 5 stworzeń, okej. Feroni 7. Bo się im załamie system gwiezdny, nie? W sumie nie ich planeta nawet. Jest czysta, mogę ją sobie zabrać, tylko ja nie potrzebuję. Takich beznadziei. Jakiś to. Dwa poszły w pizdu. Gdzieś w tamtą stronę mam lecieć chyba. Leć, leć, mój kapitanie. Jest kolejny. Gini, szmaus. Do tego. Prosimy eksterminuj tylko lśniące potwory. Dziękujemy. No nie ma za co. Yo, gin, yo, gin. Dobra. Zaliczone jak najbardziej. Teraz wracamy na planetę ich tam gdzieś w pizdu. Dobra, wracamy odebrać swoją nagrodę. Halo, dzień dobry. Odbieramy swoją nagrodę 37,5 tysiąca. Jakiś handel. Dobra, sprzedam wam tą niebieską przyprawę, na chuj mi ona, sprzedam. Jak wy kurwa drogo się cenicie. 112,5 tysiąca. Za kolonizator? Jezu. Aż mi się w głowie zakręciło na sam widok. Co dostaliśmy tym razem? Tytuł admirała. Okej, jak najbardziej się cieszę. I chyba będziemy mogli z nimi zawrzeć sojusz. Witaj, miło cię widzieć. Dyplomacja. Sojusz zwiększa potęgę obrony. Wielka Rada cieszy się z tego. Dobra, także mam inne pytanie. Chcę założyć szlak handlowy. Z pewnością wkrótce się zacznie. Do widzenia. Na razie cześć, pompa.
No, ale nie, serio. Na razie cześć, pompa, bo kończymy w tym momencie odcinek. Tylko się jeszcze doładujemy. Za darmo, handel, nic nie macie dla mnie. Ale wszystko drogie jest tutaj, Boże. No, <laughs> do widzenia, cześć, było mi miło. Mam nadzieję, że wam też. Na razie.